Możemy zacząć od testowania Zaahena. Zobaczmy, co ten ludzik robi. Yo, ale fajna mapka. I tu stakuję sobie to, tak? Zaahen gains a stack whenever he hits an enemy champion with an attack or ability. Czyli taki Conqueror. Im więcej stacków mam, tym więcej obrażeń mam AD. No dobra. A jeżeli to mam zestakowane, to zwiększam AD jeszcze razy dwa. I jeszcze mam Revive'a jak Aatrox. No dobra. Porzo. Teraz Q. Dobra, Q. Ulepsza autoataki. Zaahen slashes twice on his next attack. Dobra, czyli rzucam to i mam dwa ulepszone ataki, których się leczę i potem mogę recastnąć i wtedy biję więcej i mam knock-upa. Czyli taka trochę mechanizm typu Camille. W. U. Ciągnę do przodu i ściągam. Dobra. A E? Taki dash jak Ambessa E. Dashes then slices around. Jak zeslashuję do boku, to więcej obrażeń zadaję, tak? Uuu, spoko. I R-ka. Dostaję passive armor pena. Czyli co, to jest po prostu taki wjazd do przodu. Wpierdalam się, zadaję obrażenia i się leczę. Spoko. Wygląda na dosyć prostego ludzika. Lecimy. Pierwsza sensowna gra z Zaahenem. Zobaczymy, co ten champion potrafi. Gram w Jaxa. W sumie Jax się wydaje, że to jest taki champion, który całkiem spoko powinien sobie radzić w Zaahena, bo jestem championem, który zależy od autoataków, a ma tego Counter Strike'a, może w jakieś trade'y wyjść, wejść. Zobaczymy, jak to siądzie, nie? Trzeba dobrze ogrywać wokół tego Q, a potem już jest Essa. Najtrudniejsze tylko jest nastakowanie tej pasywki, mam wrażenie, no bo jednak 12 stacków, to nie jest łatwo wrzucić 12 autosów, tam spelków. Trade? Not bad, tak szczerze. Mimo to, że on mnie Counter-Strike'ował. Trochę OP jest ten Counter-Strike. To sobie wezmę Qska. Tylko się wyleczę. O. No jednak dobrze zdodge'ował to. Ogólnie wydaje mi się taki play pattern, że podchodzisz na to ulepszone Q, podrzucasz ziutkę i uciekasz, to jest właśnie way to go, nie? Żeby tym grać. Dobra, z E mogę wyjść z jego Counter-Strike'a. To kluczowa informacja. Dobra, tak. Okej. Dalej sobie farmy. Rozciągam go. To jest E. No nie udało się tego wziąć. Dobra, ale Dobra, z tego E mogę wyskoczyć z jego stuna. To już trochę prościej będzie. W ogóle powinienem może z E zacząć? Ściągam go. Podrzut teraz tak. Dobra, i teraz Gragas. Kończy dzieło zniszczenia. Dobra. Jeszcze mam killa. Zajebiście. Dzięki, mordziaty. Teraz szybko postarajmy się przepuszować to. No dobra, on sobie gdzieś tu tepnie, ale no wave i tak się dopuszował, więc to jest fine. I pytanie, jak ja chcę bolid na nim grać. Ten Stride Breaker nie wydaje się zły, ale ten Botk też dużo dawał. Dobra, zagrajmy pod Botrka znowu. Wydaje mi się, że ten Botrk był spoko. Teraz mogę z buta podejść, bo i tak tam więcej nic nie zrobię. Ciężko coś tam grać. On zagrał kula, no ja mam Vampirika, więc no jest masno. W ogóle jakie fajne ciastka są teraz na tej mapie zimowej. Dobra, teraz Wave się do niego puszuje, będzie miał pierwszy piątkę, więc nie chcemy się bić, niech se to przepuszuje. Ej, to W mi dwa staki dał z pasywki, czemu tak? Ej, dobra, przez to, że z tego E mogę wyskoczyć z jego Counter Strike'a, to jest to w miarę spoko. Bo tak to w sumie wydaje mi się, że nie byłoby tak łatwo. Teraz nie mogę lecieć do odciny, chociaż on ma Counter Strike'a zaraz. Więc może nie aż tak. Uj. Bo teraz nie ma countera. Ja po prostu nawalam creepy, żeby się wyleczyć. On poszedł po żelki. Pytanie, czy są żelki. Coś tam chyba wziął, nie? Dobra, ja mam teraz szóstkę. Dobra, jestem bez podrzutu. Erka bije ile? 300 obrażeń. Poczekajmy na cooldowny. Okej, nie dało się, ale wydaje mi się, że takie combo typu ściągasz ziutka i go podrzucasz? Fresh. I tak? I podrzut. I spierdalam, nie? O! Ojej, już jeden autoatak by wlatywał i go zabijam. Mega close. Trochę zdisrespektowałem tego Aatroxa, ale myślałem, że może tych dwóch jebnę. No dobra, my bad, nie? Ale tepnę se i gramy. Czemu nie gram Triforce albo Hydry? Nie wiem, wydaje mi się, że ten Ruined King jest silny. Może Hydra byłaby spoko do pusha, ale push też jest git. Też masz najlepszy autoatak. Z Sheenem też miałbyś to combo takie mocne. No ale tak samo na Ruined Kingu, nie? Dobra, on sobie kupił OP buty. Dobra, i teraz ściągam go, podrzut. I wywalone, nie? I ja do tyłu. Teraz ja nie mam E, on może z Counter Strike'iem na mnie wskoczyć.
Wyskok z Counter-Strike'a. Podciągam i podrzucam i cofam. Dobra. Zajebisty trade'ik. Wydaje mi się, że coś takiego jest dobre dla nas. Fest.
I spare them from what they've become.
Bo ja się mocno leczę dosyć. Oj, zintowałem to E. Nie było najświeższe. Chodź tu, wariat. <laughs> W ogóle matchup na topie do odciny, nie? Ja do odciny go dymam, on mnie dyma do odciny, przychodzi jungler, psuje zabawę całą. I tak to się gra. 1400 golda bym potrzebował, żeby mieć cały item. No tepek leci. Zostawimy po prostu. No nie jest to idealny wave, ale jest dopuszowane. Ile kosztują buty? 1200. Fajnie byłoby mieć te buty. Dobra, zagrajmy tak po prostu. 600. No to mogę sprzedać to teoretycznie. Dwie buty to dużo zmienia. Dużo blokuje mu obrażeń. Dobra, Aatrox był tam. W ogóle to jest Aatrox w lesie. Dobra, wyskakuje z Counter Strike'a. Co prawda nie wyszło. Ale tutaj dobry trade. I wydaje mi się, że teraz mogę z nim lecieć do odciny. No i kurde, jak go narąbałem. Ja mam 250 AD. I to trochę OP, tak szczerze. Mieć 250 AD, nie mając żadnego itemu? Jak wystakujesz tą pasywkę, to jest fest mocny ten champion.
For your sake.
Dobra, też w miarę szybko się bije. Dostanę golda z tego plate'a, czy nie? Dobra, dostałem S. No i dobra, go w to. Nie wiem, czy nie lepiej na przykład byłoby grać tego Triforce'a. No wydaje mi się, że go znerfią troszkę, no. To jest nowy champion, to nie jest Xin po reworku. To jest nowy champion, ale on powstał poprzez zabicie Xina jakoś tak. Ale jeżeli chcecie wiedzieć tam jakieś takie lorowe smaczki, to pytanko do Marweka, nie? On się na tym zna. Ja tylko obejrzałem kawałek filmu promocyjnego. Ej, w ogóle dzisiaj wieczorem, chyba tam o 18 czy 19, mam spotkanie z Riotem, na którym będą pokazywać zmiany w nowym sezonie.
I could fell thousands with one
Więc zobaczymy, co ciekawego będzie.
end.
No oczywiście nie mogę wam jutro powiedzieć, co się tam dowiem. Jest tam jakaś data na to, nie? Kiedy to będzie można likować. Likować, no już będzie dostępne. Tak?
No bo ja bym się teraz zrespił, jakbym umarł? No nie? To jest... Bo jeszcze w sumie to jest druga gra tym Zaahenem, ale ani razu się nie zrespiłem jeszcze. Dobra, walnę sobie tutaj dwa plate'y. No to już trochę overextend z mojej strony, tak szczerze. No może cały tower wezmę nawet, jak on nie ma TPK. No Hubert, paradoksalnie wydaje mi się, że jest trochę więcej niż dwie osoby, które interesuje lore Riot Games. Dobra, teraz tak, kupuję botrka. Nie wiem, co dalej lecieć. Może w Triforce'a bym poszedł? Zobaczymy, jak Triforce będzie śmigał. Tepnę se w topa, idziemy go zabić. Zbiegam do mida, ale nie ma tego Kassadina. Wydaje mi się, takiego Kassadina to ja one-shotuję totalnie, nie? Wiadomo, może mi uciec. On freezuje to na topie? Nie. Zobaczymy, jaki ma playstyle. Ja może sobie tutaj to wezmę. Tu byśmy się mogli gościa spodziewać w tym krzaku. Okej, nie ma go. Skaczę do przodu. Może było to trochę bez sensu. Ale no, ten heal z Q jest strasznie mocny. Bo ja mam strasznie potężny sustain przez to, że się co chwilę leczę z Q. Za 9% max health'a, nie? Chcę prędkości wytłumaczyć skille tego czempiona. No dobra, to Q to działa trochę tak jak Kamilka Q, czyli masz reset autosa i twój następny autos bije mocniej. I pierwszy jest taki, że po prostu bijesz mocniej, a drugi to jest taki, że ziutka podrzucasz. W to jest, że tak rzucasz do przodu jak Xin i ściągasz ziutka. No i też jak rzucisz Q, to po pierwsze Q się leczy. I to całkiem sporo. E to jest taki dash do przodu i więcej bije na tym takim zewnętrznym kółku tej zębatki. R skaczesz do przodu i zadajesz obrażenia, nie? I pasywnie masz armor penetration. No i pasywka jest taka, że jak każdy spell, który zaatakujesz przeciwnika, każdy auto daje ci stacka i każdy stack daje ci AD. Taki ala Conqueror, nie? I jak masz dwa full stacki, to wtedy jak się wyjebiesz, to respisz się jak stary Aatrox. Właśnie ta R jest taka, że ona tylko skacze do przodu i się leczy. Nie ten. Nie ma niczego takiego, że podrzucasz ziutka, nie? Więc tak o. Kurwa, ale go wyjebał tą Melmedardą. O kurde, <laughs> chciałem zrobić flash podrzut, ale nie wyszło. GA jest z pasywki, GA jest z pasywki i działa tylko, jak masz full wystakowaną pasywkę, czyli 12 stacków. Ogólnie jak masz wystakowane 12 stacków na tym czempionie, to jest on strasznie OP. Masz w chuj AD wtedy. Ale ciężko jest wystakować 12 stacków, nie? Bo mimo wszystko 12 stacków to jest 12 autoataków slash spelli wrzuconych w ziutka. Więc trochę to trwa, musi być taki dłuższy fajcik. No ale no, to, że dajesz 2,7 więcej AD na stacka, a masz stacków 12, czyli powiedzmy, że zaraz będę miał tutaj, bo to się skaluje jeszcze, czyli zaraz będę miał na przykład 3% za stacka, to jest 36% więcej AD, a jeszcze jak masz wystakowane w pełni, to się zwiększa razy dwa razy, czyli mam 70% AD więcej, nie? Jak wystakuję sobie pasyweczkę. Nie, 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 to jest taka, że się stakuje w fajcie, nie? I tutaj pasywka to jest to, co mam pod sobą.
Salvation in blood!
I teraz mam 8 stacków, nie? Ty, a to co było? On Counter Strike'a zapomniał włączyć, czy? Ja tam chcę tepnąć? Dobra, tepnę tam. Ile dostałem tower shotów? A zero w sumie, to nawet spoko. Ale zajebałem Arquela. Ja myślałem, że go jebnę. A jednak nie wyszło. Jak Conqueror działa ta pasyweczka. Nie ma Emporium? No bo nie ma Emporium. Emporium się zbugowało i je wyłączyli chyba. Z tego co widziałem. Ale no jeszcze dodadzą. Dobra, bo mój team przegrał tej fight. To trochę niepocieszające. Silna jest ta Yunara strasznie. I nie wiem, czy to nie jest problem, że on mnie kajtuje jak na luzaku. Bo no ten champion jest dosyć niemobilny. Jedyne co masz, to masz tego dasha na E. No i ten skok na RC, ale ten skok na RC długo leci i nie ma żadnego CCK po nim. Więc jak z mobilnością to jesteś taki trochę mniej mobilny Xin Zhao, nie? No dobra, idziemy tutaj ziutka teraz jebnąć. No i kurde, tak by to szło. Tym Jaxem mi po prostu ucieknie. <laughs> Ja myślałem, że może jakoś dolecę z tego R, E, potem ściągam go. Ale no za wolno to leci. To jest taki doskok typu okej, no masz doskok, ale bez polotu. Jest Atakan tam. Ja bym mógł brać tier dwójkę tu teoretycznie. Nie mam TPK, to jest trochę smutne. Dobra, wardnę to. Pytanie, jak bardzo mogę mieć wyjebane biorąc to. Chyba nie aż tak. Ale tak podejść, walnąć auto z Q i się cofnąć? I guess, że spoko. Z maną nie masz problemów. Mana perma jest posiadana. Siema Joten. Dobra, biorę cały tower. Wyjebane. On jest teraz bez Counter Strike'a, więc go dojeżdżam. Teraz podskok tu. Jeden autoatak jeszcze i byłbym ulepszony i bym się zrespił w razie co, więc mogę w sumie grać. Może trochę za mocno. Szkoda, że moi chłopacy tam tracą chyba Atakana przez to. Oj, dobra, nie wziąłem tego. Ja bym chyba teraz to kupił. Teraka. Kassadin też się trochę sfidował. Dobra, no wracam na topa, I guess. Wave do sfarmienia. Fajna jest bardzo ta mapa, podoba mi się fest. A ostatni raz kiedy była ta mapa? W sezonie 8, nie? Gdzie on jest tym Aatroxem? Tu?
Okej. Ajaj. Ale dobra, mam dużo tego. Dużo stacków. On flashował, nie? Tym Kassadinem? Na pewno flashnął, bo ja też flashnąłem. Więc wydaje mi się, że tak. Dobra, idę teraz botem puszować. Szybko biorę towery. Pierwszy mam optymalny build. Wydaje mi się, że raczej nie, ale...
Remember yourself. My blood
Bo teraz mam wyjebane i biorę tower.
urges great.
Ja go jebnę tu. Ajajaj! Za bardzo zdysrespektowałem ziutka. Gdybym walnął jeszcze jedno Q, to bym się wyleczył i może bym przeżył. Trochę głupota z mojej strony. Mogę tak się mówiło, nie? Pojebany ziomek będzie miał revive'a. A jak na razie to jeszcze ani razu nie użyłem tego revive'a przez dwie gry, nie? Może tepek jakiś za plecy i gramy to? Ja tepuję za 10 sekund, chłopaki. I Drake'a robią, nie? Dobra, tepnę se tam. Dobra, 700 mam Steraka. Kassadina na pewno jebnę. No jebnę. On mi ucieknie po prostu. <laughs> I tyle z tego będzie, nie? Ale na pewno on mi nic nie zrobi. Dobra, będę miał 16. 16 też mi zwiększa armor pena na RC. Wydaje mi się, że tu jestem fine i na pewno się będę resował. Dobra, jestem ulepszony, nie? No i teraz się resuję. Yo, pierwszy res. Ej, ile ja HP mam na tym? What the fuck? Ej, dobra, szczerze? Trochę popierdolone, że tyle HP masz akurat, jak się respisz. Nie wiem, czy nie jest to ciutkę za dużo. No dobra, że to ma teraz duży cooldown.
Spare no evil.
Bo to jest 5 minut. Przez które już się nie zresuje. No ale tak czy siak. Dobra, czy on tu nie żyje?
You like my cruelty. I spare them from what they've
Slow od Yunary. Jak złożę GA, no to jak złożę GA, no to mam GA i pasywkę oddzielnie, nie? Tak na starym Aatroxie. To może warto by złożyć GA.
for it.
To jest Kassadin, no to wiadomo, że on mi ucieka. To nie wiem, po co gonić. Minuta do pasywki. Ty, ale no... Całkiem nieźle go tam skubnąłem.
Ten wariaciński jest bez szans, nie? No dobra, push to. Szybko towery jeszcze biorę, przez to, że mam ten reset autosa. O, nie wiem, czy tu nie przesadziłem trochę? No, trochę przesadziłem. Z respekt tego, że Yunara strasznie dużo bije. Ale oni ich chyba zabijają. Nice. Ale no my bad. To głęboko poleciawszy. Ale wydaje się silny. Silny się wydaje ten champion, zwłaszcza jak się już trochę nafidujesz, dojdziesz do tego momentu, że wejdziesz w dłuższy fight i nastakujesz pasywkę, to jest popierdolone. Bo jak ja nastakuję teraz pasywkę, to ile mam? Realnie mam chyba tak z 500 AD, nie? No jakbym Jhinem jakimś był. No w ogóle jak się udało odbić tą gierkę, bo wyglądało to słabo w pewnym momencie. Bo grajmy tego Drake'a. Ten play na topie, co zabiłem dwóch i wzięliśmy Nashora. Insanely huge. Tepuję tu. Zobaczymy next fight, ile będę AD, jak się wystakuje. To notujcie, nie? Ja na Kassadin level 16. Ta Erka w sumie dużo bije. Wydaje mi się, że nie warto tego na początku używać, bo ona ma scaling mocny, więc jak się nastakuje, to żeby potem dopiero walić. Dobra, no 624 AD mam, nie? Niezły Meksyk. 600 AD ludzik, nie? Ale fajny, tak szczerze. Taki prosty. Wydaje mi się, że ma trochę OP cyferki jeszcze. I na pewno jest nerfią. Ale wydaje mi się, że jako taki ludzik konceptualnie bardzo spoko. Taka po prostu lepsza wersja starego Aatroxa. Imo, ten champion to jest to, co powinno być, jak zrobili rework Aatroxa. Bo jak zreworkowali starego Aatroxa, to oni totalnie go rozpierdolili. Jakby to zupełnie inny champion się zrobił, nie? To co było w sobie w moim filmie o usuniętych ludzikach. A ten champion daje taki bardzo podobny vibe do starego Aatroxa. Że się rozpędzasz, dużo bijesz, jest jakiś podrzucik, jakiś lekki daszyk, raczej taki autoataker, szybko split pushuje, więc fajnie, nie? Podoba mi się. Zatwierdzam ludzika.